Zanim zacznę, proszę, aby każdy z widzów obejrzał materiał do końca, ponieważ mam zamiar poruszyć temat, jakim jest religia. I wiem, że wielu nie spodoba się to, co powiem, jednak wierzę, że są tacy, którzy zrozumieją. Religia jest nie tylko zła, ale pochodzi od złego. Spójrzcie na ten obraz. Papież całuje Koran, księgę, która mówi: Bóg nie ma syna. W 2019 roku papież Franciszek podpisuje przymierze z islamem, religią, która ma w nienawiści chrześcijan. Dzieje się tak, ponieważ wypełnia się pismo mówiące, że nierządnica Watykan będzie matką wszystkich wszetecznic i obrzydliwości świata. Stanisław Krajewski, autor wielu książek o masonerii, zagorzały katolik, przyznaje, że papież Franciszek głosi herezję. Tadeusz Kościuszko powiedział: księża będą zawsze wykorzystywać ciemnotę i przesądy ludu, będą posługiwać się religią jak maską, pod którą kryje się obłuda i zbrodniczość ich poczynań. Zatem wniosek jest oczywisty, religia istnieje, bo jest narzędziem kontroli, prowadzi ludzi ku ciemności i na zatracenie. Można teraz odnieść wrażenie, że jestem niepoczytalny, ponieważ deklaruję wiarę, miłość do Stwórcy, a w pogardzie mam religię. Wytłumaczę wam, w czym rzecz. Prawdziwie wierzący dzielą się na dwie kategorie. Pierwsza to powołani przez Stwórcę, tak zwani wybrani. Bez względu na to, kim są i co robią, Bóg i tak przyprowadzi ich do sprawiedliwości, a wtedy będą wydawać owoce. Drudzy to ci, którzy szukają Boga. Dam się znaleźć tym, którzy mnie szukają. Jedni i drudzy stawiają Boga na pierwszym miejscu. Nie ma znaczenia, co mówi ksiądz, pastor, babcia, mama. Liczy się tylko Boże Słowo. I gdy weźmiecie Biblię do ręki, to mówi ona jasno. Jeden jest Bóg i jeden pośrednik, Jezus Chrystus. Pomyśl, masz dużo pieniędzy, pragniesz kupić dom. Jest właściciel domu, jest także pośrednik. Do kogo pójdziesz? Co powiedział Mesjasz? Przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni i spracowani, a ja was pokrzepię. Nie mówi idź tu czy tam, albo bądź o konkretnej godzinie. Mówi przyjdź, czekam. Mesjasz otworzył drzwi dla każdego, mówiąc: miłosierdzia pragnę, a nie ofiary. Nie możemy nic dodać od siebie. Nie możemy nawet zaufać własnemu ciału, bo te zawsze wciąga nas do świata i do grzechu. Wszyscy wierzący są uczniami Chrystusa, dziećmi Boga. Jego pragnieniem jest zbawić nas wszystkich, bo jak sam mówi, nie mam upodobania w śmierci grzesznika. Zatem, mój drogi, moja droga, weź Biblię, czyń wszystko, co jest w niej napisane, a odziedziczysz Królestwo Boże, a wraz z nim życie wieczne. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.